Dobra, mi tu się jeszcze ładuje, ja witam was bardzo serdecznie. Yy, no i co, inny odcineczek, zupełnie inny, ponieważ z G T A, no ale w G T A często gram, oprócz Minecrafta, więc postanowiłem, że skoro i tak w środę miało być coś innego, to G T A nagram. I ogólnie to dzisiaj będę wy-, pokażę wam, będę pokażę wam dokładnie, umiem się wysłowić, tak jest. Yy, nieważne, pokażę wam, jak zrobić napad na Cayo Perico. No, najpierw musicie się za-, dostać do kosatki oczywiście, czyli musicie ją kupić. Yy, musicie się zarejestrować jako szef. A ja nie mam pieniążków, żeby zrobić napad. Widzimy się za chwilę. Powiedziałem ręce do góry! No witam, także już mamy pieniążki, nawet trochę dużo pieniążków. Musiałem auto jednak sprzedać, yy, no, bo nie starczyło. Więc robimy napad na Cayo Perico. Nie pamiętam, czy na początku też się płaci, czy nie, ale ogólnie to. Tutaj nic nie możecie kliknąć, nie musicie, nie możecie, nie musicie. Nie wiem, klikać nic nie musicie. Ogólnie to możecie być chyba nawet na sesji online, bo i tak jak teraz klikniecie, co nie, to wam pokażę, żeby lecieć gdzieś do gratis, więc sobie siadacie tutaj. I nie ma, jak gdyby, normalnie pewnie by ktoś was zestrzelił, ale wy tu sobie klikacie spację i sobie patrzycie, gdzie jest najbliższy ten. Tutaj płacicie dwa koła. To nie jest aż tak dużo, co jest, no kup mi to. Yy, no. No i jesteście praktycznie przy. A najczęściej to jest w takich miejscach, że, że tam nikt się nie kręci praktycznie na zwykłym online. A jakby się ktoś zastanawiał, dlaczego jestem sam, no to jak gdyby klikacie sobie odszukaj nową sesję i sesja tylko dla zaproszonych. I nikogo nie zapraszacie. Yy, odrzuciło mi moje kupno, bo nagrywam. A nie, dobra, jest git. No i od razu mówię, że to nie jest mój pierwszy napad, tak jak mogliście kiedyś zauważyć, bo zresztą nagrywałem z online'a. Jeśli coś. No jeden napad nagrałem właśnie z Cayo Perico. Ale nie pokaz-, i to była stara taktyka i nie pokazałem sobie, jak to zrobić, tylko robiłem jak gdyby. A teraz to jest bardziej taki poradnik. No i co, my sobie wychodzimy. Więc nie pamiętam, jak to do końca było, bo tam trzeba było ogólnie uciec z imprezy chyba, czy coś takiego. No i... i coś mówiłem, a. E, no nie pamiętam, jak to było, ale... Kurczę, naprawdę nie pamiętam.
O to mam nadzieję, że, że jak gdyby macie już pierwszy z-, zwiad zrobiony, jeszcze z tamtej taktyki starej. Bo ja teraz pokazuję nową, która działa teraz, bo tamta stara już nie działa niestety. Moim zdaniem była łatwiejsza, a no ale teraz nie działa, bo się alarm po prostu włącza. Yy, więc no, ale widzimy się, jak będę już na żółtym. A jak ogólnie ktoś nie ma, no to możecie sobie zobaczyć jakikolwiek naprawdę ten. Tam pokazuje, najlepiej jakby pokazywało, właśnie najlepiej, no musi pokazywać po prostu z sekretnym wejściem. Oj. Oj, ee, tak, musi pokazywać z sekretnym wejściem. No bo inaczej nie będziecie mogli tego zrobić, bo my wchodzimy z sekretnym wejściem. No, tak jakby. Aha, a ja myślałem, że nie ma już Sanchezów. A gościu tutaj mi pożyczył Sancheza. Oczywiście z własnej woli, nic mu się nie stało. Eee, no. Ja myślę, że nie ma Sanchezów. Na pewno nie można już kupować chyba. Na pewno chyba. Hm. Tak, no w sensie na pewno myślałem do... Myślałem, że na pewno do tej pory, aż go teraz nie zobaczyłem. Nie pożyczyłem w sensie. Więc teraz nie wiem, może gdzieś przenieśli i nadal jest gdzieś do kupna. No jak sprawdzałem ostatnio, to nie było. A słyszałem, że tam usunęli parę dziesiąt pojazdów do kupienia i tak dalej. Więc no. E, tutaj trzeba ogólnie tych wszystkich ludzi e, pomóc im przejść na emeryturę. No oczywiście zamordować po prostu tak o, trzy, trzy, headshoty sobie walę w ogóle w prezę, nie wiem. E, o, nie mogłem go trafić, co jest. Dobra. E, tu się jakiś gościu pruje, nie wiem, czy będzie przeszkadzał, czy nie. Ej, tu nie jest gang przypadkiem jakiś? Dobra, nieważne, zanim on, zanim tutaj dobiegną, to już zdążę to zrobić chyba. Mam nadzieję, że wam się to coś takiego nie przytrafi, bo... O nie, strzela, o nie, strzelają do mnie, dobra.
I have sent you coordinates. If something will the air becomes thick with earth.
Dobra.
There should be clothes on board. You switch on the way. And leave your guns on plane.
No i ogólnie to... On coś tutaj gada w ogóle. Nie wiem, ściszę to sobie. Eee, żeby wam móc opowiadać, bo się nie mogę skupić, jak on coś mi tutaj gada. Eee, o nie, kolejny przyjechał, dobra. I ogólnie ten samolot jest okropny, naprawdę jest okropny, nie da się nim latać praktycznie. Więc pamiętajcie, jak gdyby teraz się wzno-, wznosicie i już pusz-, puszczacie piątkę, czy czym wy tam sterujecie te samoloty. I jak gdyby tak klikacie co jakiś czas tą piątkę, żeby on się wznosił, bo, bo jak będziecie za wolno lecieć, co jest jakby pra-, najbra-, najprawdopodobniejsze, ponieważ nie jest, nie, ten samolot nigdy nie respi się na bardzo otwartych przestrzeniach. Zazwyczaj koło wody się respi, chyba. Yy, to on po prostu zam, wam zacznie spadać. Ja już jestem na takiej wysokości, że mogę wam to pokazać. Po prostu trzymam piątkę. Trzymam piątkę i, i spada gościu. Się samolot, no. No i spada. Więc po prostu nie może, nie możecie za, za bardzo do góry lecieć. A tak to w sumie nic nie powinno się już tutaj wydarzyć. Poza tym. A, i pod G F C chowacie koło jak coś. No. Widzimy się na cayoo Perico. Czasu nie mam, ale jak wy to za wolno zrobicie, to będzie licznik czasowy. Tak najpierw do siebie zacząłem gadać, że nie ma czasu, a później w sumie to możecie o tym nie wiedzieć, więc jak za długo będziecie robić, za długo i będziecie ich mordować i tak dalej, e, to po prostu wam się chyba pięć minut, e, gdyby cały czas jest licznik, tylko ci się nie wyświetla, dopóki nie przekroczy iluś tam minut. Jak przekroczy, to później ci się pokazuje, że zostało ci pięć minut do dolecenia, co nie? No, więc tak. Już zacząłem, to dokończę. No. No, więc tak, jak już wam się wyciemnił ekran, to znaczy, że dolecieliście. I teraz będzie cutscenka. Dobra. Więc jak... O Boże, ten Paweł cały czas mi prze-, przerywa, kurczę. I więc jak już jesteście, to będziecie w innych ciuchach ogólnie. No i jeszcze chciałem powiedzieć, żeby nie było żadnej wątpliwości, to jest yy, na, jak gdyby nową taktykę dla osób, którzy już robili te napady, a nie, że jako pierwszy napad, co nie? Jeszcze raz chciałbym to pokre-, podkreślić, więc ogólnie, jeśli chcecie zrobić militarne wyzwanie, to tutaj możecie sobie sfotografować, co tutaj jest. I no, a, po tytule też pewnie będziecie wiedzieć, ale jeszcze powiem, tak, tak mi się dużo rzeczy przypomina. Yy, patrzcie, tutaj to sobie bierzecie, yy, lewym kontrolem, nie, lewym shiftem, kontrolem w dół. Podnosicie sobie leciutko na ten, yy, bierzecie sobie tą skrzynkę, yy, trochę niżej jednak, bierzecie sobie tą skrzynkę do góry i tutaj pod tą szmatę podjeżdżacie. Przywalacie tym jak najmocniej, żeby było stabilnie. Oczywiście wchodzicie sobie po tym i ogólnie tak samo będzie się to robiło podczas napadu, co nie? No. I tu sobie też fotografujecie, co tu jest. Tu akurat jest marihuana, a na dole jest co? Na dole jest kokaina. Czyli to chyba całkiem dobry, dobry łup.
Nie wiem w sumie, co jest lepsze. Wiem, że kasa jest słaba, to jeszcze... Oj, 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 tu się baguje właśnie, nie spychajcie tych beczek, bo możecie później nie wyjść. Yy, no, także jak już to macie, to w sumie możecie sobie sprawdzić. Yy, ja sobie to później zrobię, ale jak możecie na mapie zobaczyć, to nie mogę wam myszką pokazać, ale za tym białym gościem, jak się tam gościu na biało podświetla, jest taki znak zapytania, na pewno zobaczycie. Yy, to ogólnie na tym znaku zapytania, jeśli go macie w ogóle, bo ja nie pamiętam, co trzeba było zrobić, żeby go mieć. A, no, dobra, już pamiętam. <laughs> Na ogólnej sesji, co nie, na zwykłym online trzeba było znaleźć, wam się na, taka niebieska kropka wyświetlała na mapie i trzeba było znaleźć, tam był trup z mapą właśnie, z, z mapą Cayo Perico i z takim wykrywaczem. No i na tych tych jest jedna taka górka z piasku. Jak ją se tam pod, do niej podejdziecie i ją wykryjecie tym wykrywaczem, to, e, to wtedy z tego dostajecie chyba dwadzieścia pięć tysięcy. Czyli ogólnie na, na mapie są e, dwa takie, nie pamiętam co ile się resetuje, chyba co codziennie, po prostu co dwadzieścia cztery godziny. No, jak gdyby robicie cały czas to co ja, mam nadzieję. Skupiacie się. Yy, dobra. Także tutaj dojeżdżamy i ja tutaj zwykle czekam, aż ten gościu się obróci i po prostu sobie przejeżdżam tutaj jak najbardziej. <gasps> O shit, tu jest gościu. Dobra, patrzę też na mapę, bo nie wiem, jakim cudem gościu mnie nie zauważył, ale nie zauważył na szczęście. Bo już by było po mnie. Tak ogólnie. Tylko że chyba za budynkiem stałem albo za krzakiem. Tutaj sobie przejeżdżacie blisko kamery, żeby ten gościu was nie zauważył. Ale nie za blisko, żeby kamera was też nie zauważyła. Tu sobie podjeżdżacie do tych krzaków, tu może być, możecie zahaczyć o te krzaki, bo one ogólnie mają kolizję. No, nie to co w normalnym G T A, tutaj rzeczy mają kolizję niestety. Albo sety, kto wie. Nie wiem, w sumie to przeszkadza trochę, jak wjeżdżasz w taki niewinnie wyglądający krzak, a on cię odbija albo strąca z motoru. To jest wkurzające, ale dobra, nie o tym jak gdyby ten. Cały czas gadam i zapominam, o czym wcześniej gadałem. Cały czas zmieniam temat. Dobra, nieważne. Dojeżdżamy tutaj do tej żółtej kropki na mapie. Do wieży komunikacyjnej. Mam nadzieję, że nie daliście się złapać. O i ja akurat mam tutaj taką skrzynkę, ale, ale taka sama skrzynka będzie. Nie mogę broni wyciągnąć, żeby wam pokazać, bo no albo tam, tam są chyba trzy piętra i na każdym z tych piętr albo tutaj na dole może się zrespić taka skrzynka i tu sobie hakujecie, to jest tam mnożenie czy coś tam, nie wiem. Ja to zazwyczaj na oko robię, więc tutaj jest cztery, osiem, cztery, to to wiadomo, że tu będzie. No i w sumie mam tak akurat, że... Wait, co? To raczej źle zrobiłem. Ma być szesnaście, dobra.
No. To jest git akurat. No to tak na oko zazwyczaj robię, ja tam nie liczę sobie. Bo i tak na oko jest szybciej niż jakbym to liczył. E, dobra, i teraz jak już to skakujecie, wyciągacie telefon sobie pod strzałką w górę albo klikacie, klikacie gdyby do myszki scroll i macie aplikację Turysta, zamiast SecuroServ, surf, kurczę, nie wiem jak to się mówi. E, no i tak, tutaj sobie sprawdzacie. Jak robicie to samemu, to w sumie nic nie musicie sprawdzać poza jedną kamerą, właśnie tą. Ale jak robicie to z kimś, to zazwyczaj sobie tutaj sprawdzacie, jakie są łupy. Tu akurat nic nie ma, tak dla przykładu tu są pieniądze. No, ale ja sprawdzę od, od razu piwnicę, bo ja ten napad chyba będę robił sam. No i mam tequilę, czyli najgorszy łup, który może być. I chyba to jest najgorszy, to jest właśnie tequila, później jest naszyjnik, później są dokumenty, na koniec i na koniec z normalnych jest różowy diament, ale potem jest jeszcze pantera taka, yy, tak, no taka kulka ładna, pantera. Kulka czarna z panterą ogólnie. E, no i no. I ta pantera jest, ale ta pantera pojawia się tylko wtedy, e, jak jest jakiś właśnie ten, kurczę, nie, nie pamiętam co. E, event jakiś, tak, tak to się mówi. Tak samo jak diamenty w kasynie pojawiają się chyba tylko podczas eventu, chociaż tu nie jestem pewien akurat, bo kasyno zacząłem robić ostatnio, ponieważ jest mniej opłacalne i to o wiele. O, tu masz piętnaście minut roboty, nie licząc zwiadów i przygotowań. I dostajesz milion, milion dwieście czasami, może nawet więcej. E, a jak robisz kasyno, to ostatnio zrobiłem kasyno po raz pierwszy i ogólnie podzieliłem mu pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, bo z drugą osobą robiłem. E, I jak gdyby nie by, nie, nie, nie było to największe ten, bo to była jakaś zepsuta taktyka i tam rzeczy nie miałem do tego zupełnie, co ja miałem tylko podstawowe jakieś. No i to nie mogło wyjść dobrze, ale wyszło gorzej niż okropnie, bo za czterdzieści minut roboty, tak jak tutaj Cayoo Perico robi się mniej więcej w piętnaście minut. E, tak, tam czterdzieści minut roboty e, i dostałem dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy. Teraz nie wiem, czy dobrze powiedziałem. To się dobrze, dobrą kwotę powiedziałem, ale za czterdzieści minut roboty. Co? A. Znalazłem skarb nawet. A tu jest, dobra, ja na nim stoję, Jezu.
Yy, no, także tak wygląda znajdowanie skarbu i dostajecie dwadzieścia pięć koła. Tak, ja się wra-, Nie, w sumie czekaj, niech on mnie zauważy, bo ja nie potrzebuję ten. Właśnie, jak się nie daliście wcześniej złapać, ani razu, nawet dwa razy jak się daliście złapać, to... Nie, jak się da-, raz daliście złapać, to możecie, jak dwa, to nie pamiętam. Albo dwa, albo trzy razy to już nie możecie się ten dać później złapać, bo po prostu anuluję wam to i będziecie jeszcze raz musieli wszystko robić. Ale ja się dałem teraz złapać, żeby mnie przeniosło od razu na, na lotnisko. Tutaj mam jak gdyby powrót do Los Santos, ale jeszcze se zrobię tą skrytkę. No i co, widzimy się w sumie w następnym odcinku już się widzimy, bo przekazałem wam wszystko, co jest do przekazania podczas tego, mm, podczas zwiadu. No i co? I w sumie to... No to tyle, no. Mam nadzieję, że się podobał odcinek. Będą jeszcze dwie części, czyli z przygotowań oraz... No już nie wiem, czy będą z przygotowań, skoro to jest tylko dla, dla tych, e, dla ludzi, którzy już mają, bo przygotowania się raczej nie zmieniły. Więc po prostu będzie jeszcze drugi odcinek z samego napadu, jak to zrobić, no. Więc mam nadzieję, że się podobało. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siemaneczko, cześć. I pa!